Kochani, to ja, Tomasz z tej strony. Będzie fajnie, bo za chwilę wyjeżdżam na wycieczkę. Już plecak spakowany. Tam wszystko mam, co mi będzie potrzebne. Jest cały plan, droga, wszystko. Zaszło słońce, nie jest tak ciepło. Dam radę, będzie dobra impreza, mam nadzieję jakieś filmy. Jeśli po angielsku, to wybaczcie. Ale też coś jestem winien międzynarodowej społeczności. Tylko wiecie, wychodząc z domu, tu w pokoju trochę odkąd przestałem <laughs> brać dopalacze i w ogóle przestałem być narkomanem, to no wiecie, staram się po prostu nie nagrywać tu za dużo filmów, bo to by się mogło mamie skojarzyć z tym okresem. Znaczy wtedy już nie ćpałem, ale przez rok jeszcze, jak przestałem brać dopalacze, to przez rok jeszcze chyba byłem pod ich wpływem, bo zachowywałem się dziwnie na filmach, byłem agresywny, zwłaszcza w wygłaszaniu teorii, no, której dzisiaj już bym nie wygłaszał, bo to są tylko teorie, informacje, które ktoś mi przekazał, a czy to jest prawda, to ja nie wiem. Tak jak nigdy tego nie wiedziałem. Tylko dałem się zaschizować, dałem się nakręcić, jak taka nakręcona zabawka i potem tak popylałem. Dobra, ale do rzeczy. Otóż wychodzę już z domu. I chociaż nie jest to, tak jak właśnie wytłumaczyłem, najlepsze miejsce, żeby coś nagrywać, skoro mówię takim ściszonym głosem, a na dworze mógłbym tak powiedzieć, tak jak tenor, tak szczerze, głośno, a tu zaraz pół bloku bym zaalarmował. To jednak, kiedy przejechałbym przez miasto, już być może nie miałbym tego uczucia, które teraz tak z takich zwykłych rozmyślań we mnie jeszcze wstąpiło i, i tak pomyślałem, nie, zdejmę plecak, jeszcze chwilę wytrzymam. <clears throat> I powiem to tu, póki to właśnie poczułem, że... Bo jest na YouTube takie coś, ostatni żołnierz P R L u. A ja sobie pomyślałem, no dobra, żołnierz, a... Aha, już wiem skąd to się wzięło, bo tu taką książkę czytałem o odbudowie Warszawy po wojnie. I patrzcie, tu mam następną. Też o powojennej Polsce, jak ją odbudowywano. Patrzcie, ile mam książek, jak... Oj, oj, szkoda, <laughs> że wyszła ta popiołka. Więc wróćmy do tego, jak było kiedyś. Szczególnie mogę wam polecić tą książkę. Naprawdę wziąłem ją przez przypadek, a bardzo dobra się okazała. Jedna z najlepszych, jeden z najlepszych moich zakupów. Ostatnio, no ale nie o tym chcieliśmy rozmawiać. Tylko właśnie. A ostatni tajny agent P R L u, może też taki ktoś jest, bo, bo wychodząc, jeszcze, sorry, bo się zgubiłem. Wychodząc tak, Pomyślałem, puszczę taki komentarz, bo tu wiem, że no wiecie, <laughs> a nie mogę powiedzieć czemu. Ale tak chciałem zadeklamować. Niech żyje Polska Ludowa. Niech żyje Polska Rzeczpospolita Ludowa. Na to nie starczyło mi odwagi, bo jestem mały pikuś. Tu wiem, dwa tysiące dwudziesty rok, Unia Europejska, NATO. Jak powiem niech żyje P R L, to jeszcze powiedzą, łe, jakiś totalitaryzm, komunizm, coś, jakiś... A może to ten... No i speniałem się, nie? Nie miałem odwagi to powiedzieć, ale miałem odwagę nagrać ten film. Ku czci właśnie bohaterów, nie tylko żołnierzy, agentów służb specjalnych i różnego typu, no, jak to się mówi, technokratów, którzy tworzyli aparat, władzę i państwo, Polską Rzeczpospolitą Ludową. I tak się składa, że byliśmy wtedy w bloku ze Wschodem, a nie z Zachodem, a, a poza tym niczego tym ludziom nie ujmuję i nie uważam, żeby byli w czymkolwiek gorsi od dzisiejszych decydentów i aparatczyków i funkcjonariuszy. I to i tak samo wśród nich, jak i wśród dzisiejszych się zdarzają, wiecie, ci bohaterowie, ci kurde samolubni, no i cała ta plejada, już tu nie chcę zanudzać. Nie musicie się z tym zgadzać, może trzydzieści siedem milionów powie teraz, łe Tomek, nie zgadzamy się z tobą, proszę bardzo. Na pewno by się tutaj nie uzbierało, ale to właśnie chciałem wygłosić mój pogląd. Może niedługo on będzie karalny, na pewno już jest niemile widziany. No ale jednak jest, ja taki pogląd mam i byłem to winien tym ludziom, żeby głośno to powiedzieć. Taka moja myśl na rozgrzewkę. Się staram, żeby filmy były dobre, ciekawe. Muszę palić, bo latają muszki, ale powiem szczerze, akurat i tak bym zapalił, nawet gdyby nie latały. Chciałem właśnie zapalić, już taki był plan, żeby sobie, żeby się wyluzować, zebrać myśli, się uspokoić. Dobrze wgrać się w ten klimat refleksji, bo swoimi refleksjami, refleksjami, swoimi myślami chciałem się z wami dzielić. W czasie tej podróży, w którą i tak bym wyjechał, nawet gdybym nie miał czegoś do nagrania, a może nie. Pomyślałem, no dobra, a każdy chce być najlepszym tym vlogerem, ja i tak nie będę, nie będę nawet średni.
To może z kolei w drugą stronę spróbować. Może zostać tym najgorszym. Tu chyba najgorszym właśnie youtuberem. Ktoś kiedyś też będzie takiego poszukiwał, tak jak się szuka e, najgorszego skoczka narciarskiego w historii i tak dalej. Rozumiecie, o co mi chodzi? No, szukajmy, szukajmy nieszablonowych rozwiązań, bo w naszej rzeczywistości, idąc tymi utartymi ścieżkami, idąc tymi drogami jakby zostawionymi do wyboru, to nie tylko nigdzie nie dojdziemy, ale no, wielu dochodzi też w złe miejsca, o czym się dowiadują dopiero, gdy kończy się przygoda tutaj. Bo zobaczcie, to są takie mróweczki, nie? Widzicie? Chodzą sobie mrówki. Widać? Mrówki, jak wiecie, czasami hodują inne zwierzęta, znaczy takie jakieś robaczki, larwy czy coś. I zapewne ktoś o większej wiedzy z dziedziny życia zwierząt, organizmów żywych, owadów potrafiłby podać ze trzy takie przykłady. No tak jak ja chciałem, tylko zabrakło mi wiedzy, że patrzcie, mrówki hodują te gąsiony, ktoś inny hoduje mrówki, na przykład ludzie. No i, i wiecie, podać, a te zwierzęta hodują te, a potem jeszcze inne używają tamtych zwierząt. No i jak wiecie, ludzie hodują wszystkie zwierzęta, nawet te mrówki w celach, no czasami czysto takich hobbystyczno-dekoracyjnych wręcz, również w celach naukowych. Ja zobaczcie. I nawet według... Nie, nie chcę... Jaką mamy gwarancję, że ludzie są najbardziej rozwiniętymi istotami na świecie, w tym wszechświecie? No, wierzący powiedzą, nie jesteśmy najbardziej inteligentnymi istotami, są inne byty. Niewierzący, którzy wierzą w kosmosy, ewolucję, że Ziemia jest relatywnie młodą planetą, też będą musieli to założyć, że są bardziej zaawansowane od nas istoty. I jaką mamy pewność, że one nas nie hodują? A jeśli to jest hodowla, zobaczcie, jaka bywa piękna. A jeżeli jest to hodowla, to na pewno wszystko jest tak zorganizowane, żebyśmy po pierwsze się o tym nie dowiedzieli.
No a po drugie, żeby nas doprowadzać, żeby nas jakoś tym trzymać, w pewien sposób, żebyśmy się zachowywali, żyli, tak jak te istoty by chciały, no i nas doprowadzać do takiego końca, jaki im pasuje, a nie nam. Siemano, piękny Tomasz z tej strony, albo raczej Hamuś, bo nastrój mam taki nie za bardzo. Chciałem nagrać coś jeszcze po angielsku, ale myślę, no chyba najpierw po polsku. Bo jestem to winien rodakom, tylko że jakoś tak bez przekonania powiem wam, bo jeśli chodzi o zwykłych ludzi, zwykłych odbiorców moich filmów, to najwyżej mnie potem spotykają kpiny, jakieś dziwne pytania. Każdy coś tam się dowiedział z mojego filmu, jeszcze chce coś ugrać dla siebie, jeszcze się dopytuje potem, a nikt nie pomyśli, jak mi jest ciężko coś powiedzieć tak, żeby, żeby nie naruszyć żadnych tajemnic i tak dalej. Więc powiem zwięźle, chociaż nie tyle, że mi się nie chce, bo mi się chce, ale taki mam kaprys, takiego mam focha i normalnie już bym chyba tego nie robił. Tylko że muszę, bo będę nagrywał po angielsku, no to po polsku też muszę, żeby nie wyjść na, nielojalne, na nielojalnego, nie? Chociaż już tak naprawdę focha mam, bo z jednej strony od jednych ludzi mnie spotykają jakieś pogróżki, jakieś sygnały, żebym o tym nie mówił. Ze strony innych ludzi dociekliwe, natarczywe pytania, które mi są nie na rękę, bo to, co mogę powiedzieć, to mówię na filmach i to bardzo uważając na słowa. A jak mnie gdzieś zaczepisz na mieście, w markecie i mówię, ej Tomek, co tam nagrałeś na tym ostatnim filmie, to, to ciężko mi jest tak dobrać słowa, żeby nie zrobić nikomu krzywdy, ujawniając mu jakąś tajemnicę. Więc powiem taką teorię, bo chyba zacząłem o tym mówić na poprzednim filmie, to był ten wątek, który zgubiłem, że akurat jakoś dzisiaj czy wczoraj jeszcze zacząłem, czytałem sobie o różnych sprawach na, w, w internecie, oglądałem jakieś filmy i taka ukuła mi się teoria, nie, że ja coś wiem, że próbuję wam sprzedać jakoś pokrętnie, nie, naprawdę taka fantastyczna teoria. Zobaczcie, wyobraźmy sobie, że było tak. Kurde, a przypadkiem, żebym nie trafił, bo jak trafię przypadkiem w sedno i się okaże, że ta moja hipoteza jest prawdziwa, to będzie gnój, ale trudno, zaryzykuję. Pomyślałem sobie tak, bo coś tam o jakichś eksperymentach czytałem, chyba radzieckich, aha, no, że coś z, z... W każdym razie pomyślałem tak, były te lata pięćdziesiąte, był kryzys stonkowy, była walka dwóch bloków o plony.
O zboże, te sprawy, produkcja przemysłowa, wyżywienie też było ważne, wszyscy się szykowali do wojny, pamiętacie lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku. I, i właśnie czytałem o jakimś ośrodku eksperymentalnym i tak sobie pomyślałem, a jeśli w tym ośrodku eksperymentalnym pracowali, aha, czytałem o barszczu Sosnowskiego, że coś tam kombinowali, przeszczepili jakoś ten barszcz do Europy, potem on się wymknął spod kontroli i teraz jest plagą. No i tak sobie pomyślałem, a jeśli pracowali nie tylko nad barszczem, a jeśli, wiecie, w Chinach jak walczyli z wróbelkami, może, nie chcę pomawiać, ale akurat tak pomyślałem, że może radzieccy naukowcy pracowali nad jakimiś innymi formami zwalczania szkodników, bardziej naukowymi. Może na przykład pomyśleli plagą zbóż, plagą upraw pszenicy, żyta, jęczmienia, rzepaku, no może są na przykład zające, <laughs> jelenie, coś takiego, czy coś tam. Może na przykład jakbyśmy powiększyli pająki, to te pająki i dali im pewną inteligencję zwalczania tych roślin, taki przymus, żeby odczuwały, to byśmy wypuścili te pająki na polach i one by załatwiały te szkodniki, te zające, te wróble, te sprawy. A potem kiedyś, no jak wiadomo, jak to w, w eksperymentach zawsze się coś wymknie spod kontroli, no, no nie zawsze, ale czasami jakiś tam pająk uciekł, spotkał pa-, panią pajęczycę i tak to się zaczęło. To taka moja hipoteza.